Po co kupować odkurzacz pneumatyczny, skoro w marketach są elektryczne i to po dwieście pięćdziesiąt złotych? Już tłumaczę dlaczego. Odkurzacze pneumatyczne tego typu z wiaderkiem znalazły najpierw zastosowanie na jednostkach pływających, gdzie obsługuje się je w czasie rejsu, w ciągu długotrwałych rejsów i gdzie nie można używać prądu elektrycznego. Używa się sprężonego powietrza do zasilania w zasadzie wszelkich narzędzi na pokładzie jednostek pływających, po to, żeby nie doszło do porażenia prądem. Ten odkurzacz później znalazł zastosowanie w wielu innych gałęziach przemysłu, tam gdzie istnieje ryzyko porażenia prądem nie tylko dlatego, że przecięty przewód elektryczny może mieć kontakt z wodą i może dojść do porażenia, ale też dlatego, że właśnie taki przewód może zostać przecięty gdzieś, nie wiem, w zakładzie konstrukcji stalowych i ktoś może ten przewód niechcący bezpośrednio dotknąć. Bardzo proste urządzenie. Dlaczego właśnie jeszcze warto zaopatrzyć się w taki odkurzacz? Dlatego, że on nie posiada napędu. Tutaj jest tylko inżektor w środku i w zasadzie nie ma żadnych innych części ruchomych. Tylko jest taka kuleczka, która blokuje zasysanie, kiedy pojemnik jest pełny. To należy tą pokrywę założyć tutaj. Do tego jest jeszcze klamra i oczywiście wózeczek, żeby łatwiej było to wszystko transportować. O, coś takiego. I fajny, gotowy zestaw. Znajduje zastosowanie wszędzie tam, gdzie mamy pyły, gdzie mamy płyny. Yy, jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem. Ten odkurzacz nie potrzebuje worka. Bez względu na to, czy mamy do czynienia z frakcjami suchymi czy mokrymi. Nara!